Siemano, cześć wam wszystkim. Wracamy z Diablo, wracamy naszym paladynem Arthasem. Mamy dzisiaj do wykonania zadanie. Musimy znaleźć wujka Deckarda Caina. Mówię do niego wujku, dlatego że grałem dużo w Diablo 3 i tam wiecie, jak tam było. Wujku, wujku i te sprawy. Znalazłem już ten zwój. Zwój z tego drzewa, zwój Inifusa, czy jakoś tak się to nazywało. Pamiętam. Inifusa jest, tak. Tutaj mamy już pokazane, które musimy po kolei te kręgi nacisnąć, więc lećmy na kamienne pola. Znajdźmy ten krąg i ruszmy po Deckarda. A gdzie były te kamienne pola? Widzimy gdzieś tutaj? No nie do końca. Teraz też nie do końca, ale to nic, zaraz je znajdziemy. Szybka akcja, jak widzicie, moby nie stanowią dla nas żadnego problemu, więc może nawet nie będę się nad nimi za bardzo pochylał, tylko postaram się jak najszybciej tam dobiec do tego. O, jesteśmy już nieopodal kamieni. Cyk, cyk, cyk. Wyczyśćmy sobie tutaj okolice, żeby nam żaden gamoń nie przeszkadzał. Coś zepsułem. Ja nie chciałem, panie kamieniu, ja nie chciałem, naprawdę. Ale wychodzi na to, że co, dobrze klikam? Ten najbardziej wysunięty miał być pierwszy. Tylko pytanie, jak się na to patrzy. Pierwszy, drugi. Najbardziej wysunięty to się wydaje ten u góry, co? Ten jest pierwszy? Drugi. A czyli co, nie da się tego popsuć, tak? Aha, tak się nie da tego popsuć, no to już. Dobra, mamy to. Mamy teleport do Tristram. Lecimy ratować.
Cóż to za tragiczny koniec dla Tristram.
Lecimy ratować wujka. Wujku Deckardzie, gdzie ty jesteś? Ciachu, ciachu. Oni też nie stanowią dla nas jakiegoś większego wyzwania. Tu się byle przebić do tego wariacika.
Oj, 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 biją, biją, biją. Już stanowią wyzwanie. Griswold. To Griswold chyba nimi wszystkimi dowodzi, co? Spróbujmy na razie odskoczyć troszeczkę, przeczyścić. Bo może nie stanowią większego problemu pojedynczo, aczkolwiek całą masą jak się nas rzucają, no to jest problem, ale już tutaj Griswold leży, proszę państwa. Maczuga Herkulesa go powaliła. O, jest wujek. Słyszymy dziada. W klatce siedzi. Zaraz cię uwolnimy, tylko przeczyścimy szybko teren. Tu jakiś wariacik.
Deckardzie Cain, odejdź szybko.
Cze odejdź, wujek, ty się nie bój. Nie giną na strzała. Na górę na dwa. Mamy wujka załatwionego. Okej. Załatwiliśmy chyba wszystko, co mieliśmy załatwić tutaj. Wujek Deckard powinien być już w mieście. Więc przenieśmy się może do miasta bezpośrednio. Tak o, nie będziemy szli, bo po co? O, jest dziadzia.
W dowód wdzięczności będę dla ciebie za darmo identyfikował przedmioty.
Proszę bardzo. Jaki miły. Identyfikacja za darmo.
Niestety nie mogłem nic zrobić.
Wiem, że nie mogłaś. O, i proszę bardzo. I nam zidentyfikował wszystko, co mieliśmy tam. Noga Wirta. Nogę Wirta schowamy, bo naprawdę wiem, że ona będzie po coś nam później potrzebna. A resztę sprzedamy. Zobaczymy jeszcze, co Akara nam powie.
Jesteśmy bardzo wdzięczne, że ryzykując własnym życiem.
Nie ma za co. Cała przyjemność po mojej stronie. Mam nadzieję, że teraz będziemy dobijać lepiej interesu. Okej, moi mili, jako że z wujkiem Deckardem poszło nam dość szybko i sprawnie, to postanowiłem jeszcze rzucić się na następnego questa. A mianowicie trzeba tutaj zbadać zapomnianą wieżę, więc wpadamy i lecimy zobaczyć, co tu się dzieje.
Ta wieża zostanie oczyszczona ze zła.
Zrobimy sobie szybką akcję tutaj. Nie będziemy tutaj za bardzo stać w ogniem. No, proszę bardzo, jakiś duży topór poleciał, dobrze, fajnie. Oj, oj, oj. Przebiegniemy sobie tutaj.
Jestem przeciążony.
Diabliki. A idźcie do diabła, diabliki. Powiem wam szczerze, że troszkę mnie irytują te częste powroty, bo pełne plecaki, wiecie, o co chodzi. Stara szkoła, wiadomo, ale irytujące to jest. Diablo, nowym Diablo trójce jest to o wiele lepiej rozwiązane. Mamy tam naprawdę duży, duży plecak, nie trzeba tak często wracać.
No ale to był 2000 rok, więc nie oczekujmy też cudów. 2000 albo 2001, nie pamiętam. W każdym razie lata temu to było. Tekstury nie chcemy. Mroczna łuczniczka. Czy na nią działają czary? Nie działają. Okej, czyli nie jest nieumarłym żadnym. Wybuchające beczki. I to wszystko pada na praktycznie strzała. Nie ma tu oponenta dla nas. Sobie teraz na spokojnie podejdziemy. I się trochę stamina zregeneruje. Co ciekawe, jak dobrze pamiętam, to jeżeli nie biegamy, a chodzimy, mamy większą szansę na unik. Dobrze pamiętam? Tak to chyba było. Troszkę zdrowia. Łuku nie chcemy. Kosturu nie chcemy, bo nie gramy magiem. Idziemy zwiedzać dalej. Kolejny poziom, już trzeci. Klan krwi. Waszą krwią to my się najwyżej możemy tutaj... O! Coś nowego. Tu magia działa. Dobrze, bardzo szybko to załatwimy. Patrzcie, jak to szybko nam idzie. Many trochę zużyjemy.
Jestem przeciążony.
Znowu tutaj te pentagramy. Diaboły. Nie, na razie nie zejdziemy na niższy poziom. Pójdźmy jeszcze tu w bok, zobaczmy. Może będzie coś ciekawego. Jest jakaś skrzyneczka, a w skrzyneczce niech będzie, ale pójdźmy jeszcze krok dalej. Naprawdę nie mamy tutaj przeciwnika na naszym poziomie. Jesteśmy wykokszeni, można powiedzieć. Mamy nawet, nie wiem, który, chyba 11 poziom. No właśnie, 11, prawie 12. Temu tak dobrze nam idzie. Boczkiem, boczkiem. Cyk, myk. Czwarty poziom. Mogłyby się już skończyć te poziomy, bo to naprawdę bez sensu. Żeby tu jeszcze coś takiego dobrego poleciało. Nic nie leci. Oj. HP spada, trzeba się troszeczkę podratować. Tu jest jakiś lepszy wariacik.
Buty, buty. Jakie mamy buty?
Nie mogę nieść nic więcej.
O, nie mamy już miejsca. To wyrzućmy te, podnieśmy te. Ojej, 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 nie tak. O tak, dobra. Zaraz coś popsuję. Będzie problem. Przed siebie. Kurczę, następny poziom. Piąty. O, już coś jest. Pozbyć się hrabiny. Chodź, hrabina. Chodź do dziadzi, dziadzia na koniku posadzi. Hehe. Zwiedzamy, kurde, te labirynty. O, chociaż jakieś złoto jest.
Jestem przeciążony.
O. Coś tu się dzieje, to ona gdzieś tu chyba jest, co?
Twoja krew zawrze!
O, zawrzyj to tej gębę. Runy poleciały, proszę bardzo. Udało się nam. Bez żadnego problemu. Pozbieramy sobie to złoto.
Nabyłem prawa do tego porzuconego skarbu.
Dobra, runy trzeba podnieść. Amulet z identyfikacji. Czy my coś stąd potrzebujemy jeszcze? Zwój męskiego portalu możemy wziąć. Rękawic nie chcemy, bo mamy lepsze. Nabijmy im guza. Z czym wy do ludzi tutaj? Te miksturki możemy sobie podnieść w sumie. I zwiedźmy do końca ten jeszcze. Kurczę, jest coś tutaj. O, proszę bardzo, jaka komnata złota. Jeszcze się opłacało tutaj pozwiedzać troszeczkę. Okej, to jeszcze po drugiej stronie mamy jedną jakąś lokację do zwiedzenia, jedną kryptę. Niech was diabli wezmą. Przebijamy się. Można powiedzieć w ekspresowym tempie. Popsujmy to.
Nie mogę nieść nic więcej.
O. Już skrytka nie ma nic Dobrze, więc wróćmy do bazy i zakończmy tego questa.
Dobra robota.
Deckard nam dziękuję.
Dzięki odwadze i sprytowi udało ci się...
Fajnie, fajnie, wujek.
Widzę.
Dobra, jeszcze.
Witam.
Już, fajnie.
Witaj w imieniu zakonu.
Okej, myślę, że tyle na dzisiaj wystarczy. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeśli wytrwaliście do końca, oczywiście. <laughs> No i co? Zobaczymy się w następnym odcinku. Mamy następne zadanie do wykonania. Trzeba przynieść narzędzia dla naszej kowalki. No i żegnam się z Państwem. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Cześć!